Ach, jak to pięknie, pięknie gra. Każdy pewnie w swoim kamperku chciałby coś takiego mieć, chciałby, żeby tak muzyka grała. My jesteśmy na stoisku firmy ZENEC na Caravan Salon w Düsseldorfie, a przed kamery zaprosiłem Mateusza Nogiecia.
Dokładnie tak, dzień dobry, witam.
Mateusz, jesteś zastępcą szefa serwisu.
Dokładnie tak.
No i czyli obcykany jesteś w temacie elektroniki, ogólnie serwisu kamperów.
Tak.
Opowiedzmy może trochę o tej nowości, bo to jest nowość Zenka,
Tak, teraz jest nowość Zenka ZE3776. Jest to nowe radio, jest całkowicie zmienione menu tego radia. Tak naprawdę możemy sobie tutaj spoglądnąć, jak teraz wygląda to menu. Jest bardziej intuicyjne, mamy może nawet tło, design, który się zmienił. Natomiast też doszła fajna funkcja. Jeśli mamy tutaj dostępną nawigację, jeżeli ją aktywujemy, tak? Ale również nie musimy tego robić, ponieważ mamy Android Auto lub CarPlay, tak? Mamy funkcję żyroskopu na przykład, żebyśmy widzieli, jak nasz pojazd zachowuje się w trakcie jazdy. Oczywiście, jeżeli wjedziemy do tunelu, tak, to może ten sygnał GPS dopiero nam się wyłączy po jakby 10 minutach od wjazdu do tunelu, jak dłuższego tunelu. On jeszcze będzie widział pozycję tego samochodu, kierunek, wysokość, tak, nad poziomem morza tutaj oczywiście też jest, nachylenie pojazdu, no i przechył również na boki, tak. Natomiast co jest ciekawe, zawsze wcześniej mieliśmy połączenie do Android Auto i CarPlay poprzez kabel. Natomiast tu zmienili tą funkcję, możemy się połączyć bezprzewodowo tak naprawdę.
czyli po Bluetoothie, tak?
Po Bluetoothie, dokładnie tak jak już w oryginalnych radiach typowo w samochodach, tak samo tu też jest to rozwiązanie. No wiadomo, że jeżeli podłączymy sobie taką mapę na Google Map i sparujemy to z radiem, no to i tak nam dłużej na pewno niż 2-3 godziny nie wytrzyma, więc będziemy zmuszeni i tak do połączenia przewodu, ale przez jakiś krótszy czas jest to wygodniejsze na pewno, tak? Dodatkowo, co, no nie musimy tych map wykupować oczywiście, nie jesteśmy zmuszeni do korzystania z iGo Navigation, ale jak najbardziej dodatkowo można mieć, mimo że mamy smartfon i tam mamy dostępne również mapy. Co dodatkowo? Jeszcze można rozbudować zawsze nagłośnienie przy tych radiach, przy każdym z radii. Dołączany jest subwoofer, który znajduje się tutaj pod spodem. Tego nie widzimy, ale za chwileczkę go pokażemy na standzie. Możemy to poprzez kilka przewodów podłączyć. Oczywiście też zapraszamy do naszej firmy nie tylko na zakup takich radii, ale również na montaż akcesoriów, nagłośnienia. Wszystko to możemy wykonać w firmie Elcamp. I tak jak tutaj widać, teraz może kamera, nie wiem czy to odda, ale pokażę może jak takie nagłośnienie, jak można poprawić sobie to.
Dodatkowo jeszcze w tym Zenku posiadamy funkcję sparowania głośnika typu na przykład JBL, zewnętrzny głośnik, który możemy sobie zostawić na przykład, jeżeli z przyjaciółmi spędzamy przy kamperze czas, siedzimy sobie przy stoliczku, możemy sobie włączyć tutaj muzykę, uruchomić ją, a zabrać ją ze sobą na zewnątrz i spędzić miło czas, tak naprawdę przy swoich ulubionych kawałkach. Dlatego to też jest fajne rozwiązanie, a wcześniej tego radia nie posiadały. Możemy również dodatkowo, ZENEC proponuje nam dodatkowe akcesorium w postaci właśnie gniazda. Bo przeważnie ZENEC wypuszczał dwa przewody USB. Jeden służył do aktualizacji stacji, drugi natomiast do podłączenia zewnętrznego źródła w postaci pendrive'a, tak? Natomiast teraz jest tutaj zmiana i można fajnie gniazdo takie zaadoptować i podłączyć z tyłu te przewody, które nam wychodzą ze stacji. Chciałem również Wam pokazać nową kamerę MultiView od Zenka, z firmy ZENEC, którą możemy podpinać, no najlepiej będzie to nam działać z nową stacją, bo będziemy mieli możliwość przełączania obrazu. Tutaj jest, jak widać tutaj, można przybliżyć nawet kamerę, zobaczyć, że jest tylko jedno oczko, nie tak jak w poprzednich mieliśmy po dwa oczka, żeby zmieniać sobie obraz. Tu jest jedno oczko, które nam zmienia pozycję lewo-prawo, góra-dół, bądź robi nam panoramę. To też jest fajna opcja, ponieważ rozszerza nam to pole widzenia w trakcie cofania, ale możemy mieć ją też jako lusterko, tak? Czyli jeżeli jedziemy do przodu, możemy mieć funkcję lustra. Także to jest bardzo fajna opcja, no i możemy ją użyć w nowym, jak i jeszcze we wcześniejszych radiach firmy ZENEC. Zapraszamy do zakupu, jak i do montażu Zenka, nowego Zenka, czy wcześniejszych wersji i rozbudowy nagłośnienia w samochodzie do firmy Elcamp w Krakowie na ulicy Tynieckiej 118.